Witajcie, moi drodzy, w nowym, <clears throat> w nowej serii, bo to nie jest wyzwanie, przynajmniej z założenia nie jest to wyzwanie, chociaż będzie miało pewne cechy wyzwania pokoleniowego. Ale zaznaczam, nie jest to wyzwanie. Postanowiłam wprowadzić na mój kanał taką luźną rozgrywkę, w której będę po prostu rozwijać pokolenia, rodziny Simów. I chciałam Wam przedstawić protoplastę rodu Elona. Elon jest podróżnikiem, podróżnikiem, kosmicznym podróżnikiem, który przybył na Ziemię w swojej rakiecie, a właściwie to rozbił się na Ziemi i <clears throat> wylądował no, na Ziemi jeszcze dosyć słabo, jak widać, rozwiniętej technologicznie. Mamy tutaj różne plemiona, które sobie tutaj żyją tak no, bardzo prosto. Na tyle, na ile to jest możliwe, oczywiście tutaj w Simsach postarałam się stworzyć takie miasto, w którym Simowie no, żyją sobie tak jak plemiona gdzieś afrykańskie czy, czy Indianie amerykańscy, ponieważ to jest taka mieszanka kultur i, i, i różnych... Jezu, przepraszam, nie wiem, co się dzieje z moim gardłem. Różna, mieszanka kultur, mieszanka różnych e, tradycji. E, nie skupiałam się tutaj na jednej, ponieważ no, ciężko by było, nie ma jeszcze takich e, wielu obiektów do The Sims cztery, chociaż jest ich coraz więcej. Faktycznie jest ich coraz więcej dzięki właśnie wyzwaniu bodajże Amazonek. I tak, i to jest jedna właśnie z cech drugiego wyzwania, które tutaj mnie zainspirowało, właśnie wyzwanie Amazonek. Ale nie, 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 nie jest to wyzwanie Amazonek, ani nie jest to wyzwanie pokoleniowe, to jest luźna rozgrywka, w której po prostu stworzyłam sobie taką historię i chciałabym, <clears throat> żeby Elon, no, który niestety nie może wrócić na swoją rodzinną planetę, ponieważ no, nie ma takiej możliwości, nie będzie w stanie naprawić tutaj swojej rakiety, nie znajdzie w tym, na tej planecie, w tej chwili przynajmniej, <clears throat> potrzebnych części, więc będzie musiał tutaj sobie jakoś poradzić, stworzyć życie, no i podejrzewam, że założy rodzinę. Przynajmniej taki jest plan. Jak widzieliście na wstępie, w intrze, w filmiku, który, który wrzuciłam wcześniej, Elon już tutaj poznał ziemiankę, która dosyć mu pomogła. Tak, w planach jest ich ślub. No, stworzyłam ją specjalnie dla niego. Mam nadzieję, że sobie przypadną do gustu. Ale tymczasem no, musimy tutaj jakoś Elonowi zapewnić byt. W tej chwili mamy dzięki naszej koleżance przy, znajomej, na razie jeszcze nie przyjaciółce, zaczątki ogrodu, odrobinę jedzenia. Myślę, że Elon spróbuje trochę połowić ryb. No i będziemy próbowali tutaj rozwijać jego, jego osobę i jego życie. Elon jest rodzinny. <clears throat> Tak, jego aspiracją jest duża, szczęśliwa rodzina. Do tego będziemy też dążyć. Poza tym, jakie ma jeszcze cechy? Jest zazdrosny, a jest geniuszem. Uwielbia naturę, co będzie tutaj sprzyjać przynajmniej na początku rozgrywce. No i jest domownikiem. Mm, tak. Ja tam wcześniej ustawiłam mu na życie na długie, ponieważ jednak chciałabym troszeczkę sobie nim pograć. Być może później zmienię Simom życie na krótsze, zastanowię się nad tym jeszcze. No i myślę, że zaczynamy. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie, chętnie na nie odpowiem. Nie wiem, czy powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć, tak mi się wydaje. Jeżeli coś mi się przypomni, to jeszcze będę dopowiadać. Okej, zacznijmy. Elon jest głodny. Szama tutaj sobie jak, jakąś zieleninkę. Elon jest głodny, szama sobie tutaj jakąś y, zieleninkę, rozpalone ognisko, biedny, zmęczony, niezabawiony. Słuchajcie, idziemy na ryby. E, tu na szczęście mamy blisko. O, tutaj można chyba łowić. Tak mi się tak, tu jest, jest miejsce, więc Elon sobie złowi kilka rybek. Kilka rybek. Właściwie nie ma sensu chyba łowić ich zbyt wielu, bo nie mamy lodówki. E, tak, kogo on zna? No poznał już troszeczkę simów przez przypadek. Tak, to są... E... <laughs> Johnny, widzicie, poprzebierałam e, simów z gry, tych przynajmniej, e, których udało mi się gdzieś tam dorwać. Tych mieszkających tutaj na parcelach. Innych raczej nie przebierałam, bo już po prostu nie mam, <clears throat> nie mam czasu, nie mam siły tego robić, kurczę! Szkoda, że, e, że, że się nie da wszystkich naraz jakoś tam... Nie, jakaś taka paczka ubrań, żeby wrzucić i żeby wszyscy grani simowie z tego korzystali, tylko oni, kurczę, wszyscy tak chodzą współcześnie ubrani. No ale trudno. Trudno, ci, których przebrałam, to przebrałam, to dobrze. No i właśnie ta poznana simka tutaj jest. Asha, Asha Pond.
E, jest również uwielbia naturę. No i pozostałych cech jeszcze nie znamy. Ach, oni już są przyjaciółmi, patrzcie. Szybko im poszło, nawet nie wiedziałam. E, okej. Elon musiał się zakamuflować, żeby nie straszyć tubylców. O, o, coś się złowił?
Oh, oh. No.
<clears throat>
Yeah.
Nie udało się. Słuchajcie, ja mm, też oprócz tego, że... <clears throat> Jezu. Oprócz tego, że poprzebierałam simów, no to też yy, postarałam się gdzieś tam powstawiać lub pobudować parcele pasujące do y, historii. Y, to jest bodajże ściągnięte z, y, no tutaj z galerii, ale trochę pozmieniałam. Trochę dodałam od siebie, trochę y, tu w środku pozmieniałam, bo to jest wioska, w której mieszka y, Asza, więc y, no to tak sobie trochę popracowałam nad nią. Y, tutaj też jest ściągnięty z galerii domek. Śliczny, fantastyczny jest po prostu. I no i jeszcze mam parę innych. Oj, nadal głodny. Bardzo nieswój. Tutaj podobny. Podobny domek.
Suso.
I jeszcze sporo innych miejsc, które sobie zwiedzimy. Powoli będziemy zwiedzać. Kochanie, czy ty coś złowiłeś? Nie, nie udało się. No, ja cię jeszcze pomęczę, bo chcę, żebyś złowił.
Nibsy.
Nie, nie możesz. Ach, kurczę. A chociaż trochę rozrywka ci wzrosła? Trochę wzrosła, słuchajcie. Dobrze. Hmm. Jezu, gdzie ty mieszkasz? Nie, ty mieszkasz tu. <laughs> e, taką małą parcelkę na razie mu wybrałam. Potem się przeprowadzimy. E, I, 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 i. <clears throat> Zjedz jabłko. Pewnie nie będziesz mógł go wziąć z tej, z tego liścia tutaj. Jak tam nasze roślinki? Kurczę, a może jabłoń posadzimy? Może ty nie... Nie, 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 nie. Tak, przyjaźnimy się z Aszą. Zgadza się. Weź tu, mój drogi. Nie możesz. Nie możesz, no ja wiem, że nie możesz. Tak, dobrze, to ja ci tu wsadzę. Zjedz jabłko i zdrzemnij się. Potem sobie tutaj... Mhm, dobrze, jeszcze chwila. Pozbieramy sobie roślinki i trochę pokopiemy. No i zaczniemy mu... A, on ma trochę kasy. Ja mu miałam to usunąć? Tak, słuchajcie, no to widzicie, zapomniałam. Eee, słuchajcie, to zrobimy to tak, będzie szybciej, bo ten, tam tych kodów ja ich nie pamiętam. Weźmiemy, kupimy coś za ile? tysiąc dziewięćset trzy, tak? Okej, teraz jest na zerze. Tak, bo mm, byłam zmuszona no tutaj zakupić te roślinki do zakamuflowania yy, jego rakiety, dlatego, yy, no dlatego jeszcze tam mu pieniądze zostały. Ale już teraz rozgrywkę zaczynamy na zerze. Yy, tak, rozżarzone kamienie ma, ponieważ yy, tutaj Asza mu pomogła zebrać i tak dalej, dlatego ma. Ma ognisko. Yy, I no zaczynamy w tej chwili.
On się prześpi. Hmm. A, ja zapominam ciągle, przecież on może w tym krzaku spać. Okej, słuchajcie. Mm, zbieraj. Oj, przestań marudzić. Zbieraj. Słuchajcie, ja uwielbiam, słuchajcie, ja uwielbiam te początki yy, rozgrywki. Co to? Mhm. Szałwia. Kop. Tu jeszcze chyba... Nie, już jest cebulka. Uwielbiam naprawdę te początki, to jest po prostu najlepsza y, część. Najlepsza zabawa. Y, tak, kop. Kop. Mm. Jeszcze się tu przejdziemy. Och, tam jest taki mostek, jakie to urocze. Można ją zebrać? Można, zbieraj. Jak to ładnie. To tu sobie jeszcze przejdź. Pewnie za chwilę i tak mi powiesz, że e, nie będę już zbierał, bo jestem zbyt zmęczony, niedojedzony i tak dalej. Ale to nic. Trochę zbierzemy. Co się da. Co się uda. Tak, ja wiem, wiem. Zaraz sobie wrócisz do domku. Za chwileczkę. Jeszcze tylko tą cebulę i już nie będę cię męczyć. Chyba że tu coś jest. Tak, przepraszam, jeszcze to. Pewnie i tak, jak już mówiłam, odmówisz posłuszeństwa. Ale mam nadzieję, że może jakimś cudem ci się uda. Wiem, też już jest ciemno, kurczę. To, to, to ci zaz... Aha, to nie jest. Zobaczmy, co mamy. O kurczę, żaby by się przydały. Tak, ale jakoś tu nie widzę. Przejdziemy się, słuchajcie. Yy, nie. Tak, ba, tak, kosmici w barze. Wiesz co? Zest, serio. Ogarnij się trochę. Yy, to dobrze jest zaczynać yy, w okresie wielkanocnym, bo są dodatkowe pieniądze za jajka, słuchajcie. Yy, tak, ja będę ten, no to sprzedajemy od razu. Yy, I to też. Piękny alabaster. Jajko też. I kwiatki też, ale jedzenie sobie zostawimy, no bo yy, żebyśmy ten z głodu nie umarli, przynajmniej na początek. Biedny, to musisz do toalety. Kochani, ile mamy? Nie wiem, co mu pierwsze kupić. Właśnie chyba tą toaletę. <laughs>
Oh, uh, Yibs.
Nie wiem, nie wiem.
Uh.
Albo lodówkę. Może lodówkę, słuchajcie, to będzie trochę spokój. Albo łóżko. A, ciężka sprawa. Zobaczymy, ile w ogóle uda się zarobić. O, mapa skarbu. Nie, nie lubię tych skarbów szukać. To potem kiepskie są te rzeczy i tak. Słuchajcie, trochę go przyspieszę. Mm, niech on sobie tam potupta bidulek. O, odmówiłeś, tak?
New Tweebs.
No dobrze, to wracaj do domu.
Oh.
Wracaj do domu.
Oh, give no.
No tak, wiem. Wracaj do chałupki. Znaczy do chałupki. <laughs> Nie ma chałupki jeszcze. Biedny, biedny Elon. O, zobacz, w ogóle, aha, bo on się na czerwono <laughs> świeci, bo jest kosmitą.
Totoro.
Co to jest? Możesz oglądać. Weź mm, na wieś, tak.
Ooh, bingo.
Idź na wieś.
Nubim Shorg.
Na wieś, krzoczek. Nawiozłeś? Nie nawiozłeś. Czemu nie nawiozłeś? Idź na wieś.
Ah, ah, Nerby, Nerby, Nerby.
A.
Oh.
<laughs> Tak, tak, dobrze, dobrze. Nie no, krzaczki są fajne, krzaczki są fajne. On się potem, ten krzaczek oczyści. Nie będziemy w nim spać po siekanku. Prześpimy się jednak na ławce. Zdrzemnij się. No i słuchajcie, kurczę, trzeba się będzie wybrać, połazić tu trochę, poszukać. Może znajdziemy jakieś fajniejsze miejsce. Towarzystwa ci brakuje. Głodny jesteś. No nic, prześpij się na razie. Tak, moi drodzy, yy, kazałam mu się kilka razy zdrzemnąć, żeby się wyspał w miarę możliwości. E, I teraz rozpal ognisko.
Shunigwa.
Nie mamy co prawda ryby, żeby ją upiec, ale e, to sobie zjemy tutaj. O!
Leffy.
O, teraz będzie nieszczęśliwy, bo się zapalił.
Uh. Huh.
No trudno, mój drogi, tak to już jest.
Oh.
E, wrzucę tutaj to jedzonko. Zjedz truskawkę, zjedz szałwię, zjedz cebulę i zjedz grzyba, żebyś mi się najadł. E, weź trochę się zrelaksuj. E, trzeba nasze roślinki podlać. Aha, mamy jabłonkę, tak? Bo to jest jabłonka chyba.
Spinay.
Tak, no bardzo dobrze. Najadłeś się? Nie, jeszcze nie. A no w sumie tymi truskawkami to tak się za bardzo nie idzie najeść, no ale zawsze. Zawsze coś! Zjedz jeszcze tutaj i pójdziemy dalej.
Polować. Pójdziemy polować, słuchajcie. Zobaczymy, co się uda upolować.
Humjima.
E, Okej, kochani. Wybieramy się gdzieś, e, nie wiem tylko gdzie. No, no, zaraz zobaczymy. Oddalmy się. Tak, moi drodzy, y, postanowiłam wybrać się z Elonem do oazy. Być może znajdziemy tutaj coś ciekawego. Y, to jest y, parcela wybudowana przeze mnie. Jak widzicie, jest to e, oaza położona pośrodku pustyni. I tutaj jest źródło, w którym no, można się wykąpać. Kto to pływa w takim... Piotr Kulczyk postanowił popływać w kapeluszu. Wiesz co, mój drogi, pływaj energicznie. Ja wiem, że ty tam w logikę chciałeś się pobawić, ale... O, a tu jeszcze jest jakaś kobitka, też w takim kapeluszu, patrz, jak to śmiesznie wygląda. Kto to jest? Jolanta Nicpoń. No słodko. E, słuchajcie, chcę wam w ogóle tą parcelę pokazać.
<laughs> So so.
Ja ją bardzo dawno wybudowałam, bo ja się przygotowuję do tego, e, do tej rozgrywki już, o matko, ile ja się do niej przygotowuję.
So.
Już kilka miesięcy.
Stephanie.
Ale no czekałam, chciałam zakończyć któreś z wyzwań, żeby nie wprowadzać kolejnego.
Wait. Rebna.
Ale już się po prostu doczekać nie mogę. Czekajcie, zejdę na dół. Tak, tu jest toaleta, bo y, to są antyczne, tak, pozostałości.
Tony Patosa Fab. Oh, Wimbo.
Tutaj ktoś się kąpie, jak widzicie.
Yox. Ah, Fene.
Jest prysznic, jest sauna.
<laughs>
E, I generalnie jest to takie miejsce, gdzie można sobie trochę, ale pływa.
Yeah. Vwinasu. Rosa.
E, no tak, wiecie, odpocząć. Słuchajcie, nie ma skoczni, ponieważ budowałam to jeszcze przed, e, przed dodatkiem, czyli już naprawdę bardzo dawno. Jeszcze wtedy nie było tego dodatku Spotkajmy się. E, także będę musiała tutaj troszeczkę może przebudować, dodać pewne elementy. E, generalnie tak, to jest park. Mm, ale teraz tak, Elon, ty tam już popływałeś. E, co prawda chyba nie za bardzo ci to... Ej, ja wiem, ale to ci nie działa tutaj. Elon, ty tu kop. Kop, bo... Yy, no, słuchaj, trzeba tutaj sobie... Musimy ci wybudować chałupkę. Na razie to będzie pewnie taki yy, baraczek, ale, ale coś trzeba, słuchaj, yy, zrobić, no bo nie możesz tak żyć, jak żyjesz. O, nie wiem, co to było. Coś, jakiś potwór przejechał. <laughs> Chryzantema. Aha, chryzantemę możesz tylko obejrzeć. Na razie ona jeszcze nie wyrosła, no ale to nic, bo tu jest dużo skałek. E, także kop, kop skałki.
O, kapsułę wykopałeś. A co to za ludzie? Oni tu łowią! Weź się przywitaj, ty jego znasz, nie? Entuzjazmuj się.
Gibbs.
To nie wiem, co to za...
Gobila.
Przyjaźnie się przywitaj. I tu z tą różowowłosą może. A nie, nie ma, nie ma ten. Jaki? Jaki numer? Ej, zobaczcie na niego. O kurczę. Ciekawe, z jakiego plemienia on pochodzi. <laughs> Jezu, ja się z nim chcę zaprzyjaźnić. On wygląda czadersko. <laughs> Słuchajcie, ten sim mega. Mega. Boski jesteś. O matko. Doskonały. Tak, nie, nie dokonujesz interakcji, ale spokojnie, zaraz tutaj są ludzie, to idź na ryby przy okazji.
Parsiga.
Eee, jaki? Ale zobaczcie, jaka zbieraninka. Idziemy sobie zobaczyć, co on tam robi, jak ty się czujesz, biedaczku. Co? Aha, bo ty pływałeś, dlatego się przebrałeś. <laughs> Te spodenki śmieszne. Okej. Okay. Zobaczmy sobie, co tu mamy. Mamy kapsułę, mamy jajo.
Ah.
Jajo od razu idzie na sprzedaż, jajeczko. Eee, hematyt.
Oh.
I tutaj musimy rozpakować. Wydobądź skamielinę i otwórz to. A to za chwilkę. Bo tak bym chciała dzisiaj, kurczę, już mu coś tam y, wstawić. Jakieś łóżko. Kibelek może niekoniecznie, no bo ma krzaczka, to jest takie ułatwienie. E, I, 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 i łóżko. Łóżko i może tą mm, lodówkę. Nie wiem, zastanowię się. Na pewno łóżko, bo to chyba jednak najbardziej potrzebna rzecz taka.
Ooh.
Mimo że nie wiem. Nie wiem, prysznic by się też przydał. Boże, ile potrzeb. Ludzie. No idź, idź, idź tam do nich. Idź. Idź się przywitać. On tu jeszcze jest. Hej, Elon. Co się zawiesi, zawiesiłeś? No, idzie. O, a tutaj znalazłeś jeszcze takie coś, piryt. I kolejna mapa skarbu. Powiedz mi, jakie są twoje potrzeby. No najbardziej to ci zabawy brakuje. No w sumie nie dziwię się. Jakie tu ryby są? Ej, ale jazda.
Ospa? Gibbs? Kribasu?
I bumblebees!
<laughs> Oh, Mate. Ah.
Bumblebees latają tutaj, o.
Geneve. Ah. Helpa Soy. Oh, Cardul.
Co tobie? Smutny jesteś? Nie no, pogadajcie sobie.
Bumkaramusti. Oh.
Przywitaj go. Czemu go nie przywitałeś?
Yeah. Oh.
O.
Yeftime, Abasan.
Rozmawiaj o zainteresowania.
Oh.
Nie obrażaj go.
Love Yadathoi.
Analizuj osobowość.
Tomba Flash.
Wykorzystajmy trochę nasze umiejętności.
Może ja cię najpierw poproszę o rozpakowanie.
Nipa Baru.
Dopiero potem idź na rybę.
Westo. Brukifa.
I co, dowiedzieliśmy się czegoś?
Biru Stansis. Stumsy Turup. Grenea Hislop.
Oh, you're now.
Elon jest kosmitą.
Arsipe Frobin.
Aha, no tak, bo on się dowiedział.
Skuma Plondy.
Ale jest kreatywny kumpel i jest wredny.
Stumsy.
Spoko.
Tisa Web Galarga.
No przykro mi.
Ochim.
A możemy mu wymazać pamięć?
Faro Pondal. Bruja Dolopa.
Więcej opcji. Pokaż, przestrasz, skłam, sztuczka.
<laughs> Oh. Barton Koenig.
Nie, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
Ooh.
Działania.
Oh.
Przyjazne.
You're no.
Inni simowie, narzekaj, plotkuj.
Oh.
Oh, dag dag.
Wika.
Bo wiem, że można, ale...
Ah.
Ale nie wiem, jak to się robi. Bo nigdy, słuchajcie, nie grałam jeszcze kosmitą, więc jest to dla mnie totalna nowość. Kotek, połów ryby! Połów ryby.
Carlos Boy Blue.
Elon, mój drogi.
Hmm.
I sami powiedzcie, że mi się ten sim udał. Przystojniak z niego, co? Tak, wiem, że taki bardzo owłosiony, ale kurczę, bo mi pasuje do takiej, do tego, no... No wiecie, nie wiem, jakoś tak mi pasuje do historii, żeby on taki był yy, obrośnięty. <laughs> No poza tym mówię, to jest przebranie.
What?
To jest przebranie. E, zobaczcie, tu tylko ma taki tatuaż, pozostałość. No tego się niestety nie dało ukryć. E, i, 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 i jego mm, tutaj naszyjnik e, to jest element statku. To on sobie nosi, żeby nie zapomnieć, kim jest i skąd pochodzi. Taka, taki, taka oznaka statusu. <laughs> Wiecie, o, mamy rybę. A co to? Koi! Uhu, kochany! Piękna ryba. To sprzedajmy. No tak, złowiłeś sam. Mm.
Oh, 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 oh.
Dzisiaj sobie ją upieczemy. Wydobądź jeszcze tą skamielinę. Jak tam u ciebie z pozostałymi? Rośnie ci towarzystwo? Nie rośnie, ale... Jaka piękna, zobaczcie! Ale cudo, ale ty musisz umieć nieźle wędkować. Eee, weź, może dasz radę z nią o wędkowaniu pogadać? Nie. No trudno. Ale to jest no rewelka po prostu. No nie swój jesteś, bo się nie wykąpałeś, tak? O, ale wiecie co? Tu, skoro już tu jesteśmy, to skorzystamy, bo tu jest prysznic, on się może wykąpać tutaj. Mm. No tak, ja specjalnie stworzyłam właśnie takie parcele, żeby... Za daleko mi kamera poleciała. No, żeby mu umożliwić właśnie mu tutaj korzystanie przez ten czas, póki nie ma jeszcze własnego domu.
Okej, słuchajcie, czekajcie, czekajcie. Zejdziemy sobie tutaj na dół trochę. Eee, I co ty potrzebujesz? Potrzebujesz się wykąpać, to weź prysznic. Zobacz, jaki świetny prysznic. Eee, I zabawy potrzebujesz, a może my skorzystajmy z sauny. Co tam, słuchajcie, czemu nie? Jakieś towarzystwo by się przydało. O, tu jest jakieś towarzystwo. Pogadamy z nią, poplotkuj. Za małe umiejętności, żeby łowić w tej okolicy, to trudno. A możemy tu ugrillować naszą rybę? Mm-mm, nie. Nie, rybę sobie zrobimy na miejscu, o ile nam się nie zepsuje do tego czasu. E, Okej. Elon, proszę bardzo. Trochę się pospiesz. Tak, musisz do toalety jeszcze? Dobrze. To zanim do domu pójdziemy, to jeszcze skoczysz sobie tu do toalety. Mam nadzieję, że tu mu wzrośnie trochę zabawa w tej saunie. E, I co ty tam rozpakowałeś? Skamieniałe <laughs> wymiona, okej. Spięty. Co ty byś chciał? Bez wyzwaniach, bo ty geniusz jesteś. No tak. Umysłowej stymulacji ci trzeba. To jeszcze przez chwilę, słuchaj, zagraj z tą simką w szachy.
Oh.
Albo z kimś innym? Zobaczmy, kto tu jest w ogóle. No, zagraj z nią.
Andy.
No świetny jest ten prysznic. Bardzo mi się podoba. I tak, i jeśli chodzi o to, o tą rozgrywkę, cały czas chcę powiedzieć wyzwanie, ale mówię, to nie jest wyzwanie. <laughs> To przynajmniej nie, mm, nietypowe wyzwanie, bo jak już mówiłam, nie mam... E,
Andy.
no, no, łączę tutaj po prostu pewne elementy. Tak, na przykład co, na czym mi zależy, to na tym, żeby e, jakby dziecko, które przejmie po nim schedę, które będzie jakby kolejną postacią w rodzie, też musi być yy, yy, kosmitą. No i każde kolejne, każde kolejne, więc tak powiedzmy planuję dziesięć pokoleń, no więc do samego końca to, yy, to musi być kosmita. To tak, to to jest jakby elementem gdzieś tam jednej, jednej z opcji wyzwania pokolenia. Yy, no inna sprawa, że powolutku będziemy się gdzieś tam z każdym pokoleniem trochę bardziej posuwać do teraźniejszości, ale nie będę też zwracać na to jakoś nadzwyczajnie uwagi i nie będę co pokolenie wszystkiego zmieniać, tylko po prostu jak mnie <laughs> najdzie i stwierdzę, że już czas, no to wtedy będziecie o tym wiedzieć i będzie to widać w strojach, w budynkach, będziemy powolutku zmieniać też wygląd tych wiosek i tak dalej, i całego miasta. Ale to tak bez jakichś takich zasad, których trzeba się trzymać sztywno i tak dalej, tak?
Huh.
Także mówię, no kilka cech gdzieś tam wyzwania pokoleń rzeczywiście yy, chcę tutaj wykorzystać, ale nie chcę, żeby to było traktowane jak typowy challenge.
Oh. Oh, Brene.
Yy, dobrze, kochani, yy, myślę, że nagrywam już ten odcinek wystarczająco długo,
Oh, the
Oh.
yy, więc zakończę w tym momencie.
Ah.
Elon wróci sobie na swoją parcelę
Ah. Yummy, yummy, yummy. Ah.
Bob New Tweebs.
yy, i zobaczymy się w następnym odcinku. Słuchaj, Elon, aha, dobrze, tak. <laughs> Dobrze, kochani, ja z nim po prostu wrócę na parcelę. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że zechcecie śledzić dalsze losy Elona. I żegnam się w tym momencie z Wami. Do zobaczenia, mam nadzieję. Jeśli Wam się podobało, to będę wdzięczna za kciuki w górę, za komentarze, za subskrypcję. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia i pa, pa!